By każdy dzień tak piękny był jak twoje sny. Choć jesteś tak codziennie odmienna.
Cześć, słuchajcie, przychodzę z porównywaczem dwóch ym, rzeczy do W C. To jest Domestos. Słuchajcie, y, taki ładny, taka ładna szata graficzna, wręcz powiedziałabym, że żadna toaleta, y, w żadnej toalecie postawiony tak sobie chyb-, chyłkiem szybko, y, no powiem Wam, że no nie, nie wzgardziłaby taką szatą graficzną postawioną butlę W C kaczki. Ym, Kolor faktycznie ma taki limonkowy, taki zielonkawy, limonkowy. Pachnie też obłędnie. Nawet nie tak mocno chlorem, ale naprawdę takim, takim no chlor, chlorocytryno-limonkowym. Faktycznie domywa, słuchajcie, kibelek no rewelacyjnie. Więc naprawdę się sprawdza. Słuchajcie, zalałam kibelek i wzięłam się za robotę i zapomniałam, że zalałam, bo ja bardzo szybko czyszczę i spłukuję. Został osad zielony po prostu na tym, na, na muszli tego produktu, ale dwa razy spłukałam później i faktycznie nie musiałam używać szczotki, więc spokojnie tą toaletę umył. Tytan, kamień i rdza, to już chyba któryś mój, ja już nie pamiętam, ale mi się wydaje, że to jest właśnie ten taki najniższa półka za złotówkę, złoty dziewięćdziesiąt. No i to nic nam nie daje, ani to nie domywa, ani to nie czyści kamienia i to też słabo pachnie, także takie, takie tam tanizna taka, no i po prostu po bandzie pojechałam, nic to nie daje. Nic, rewelacja. Także dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia. Pa, pa.